Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj widzimy się ponownie w GeoGuessrze i po raz już trzeci będę speedrunował mapę ze speedrunowania z szukania z polskich stadionów na czas. Jest to kolejny odcinek z tych nagrywanych na zapas, dlatego stwierdziłem, że nie będę kombinował i po prostu nagram coś, co już znam. Ale myślę, że będziemy się dobrze bawić przy tym. Może uda się pobić mój czas, może da się poniżej 10 minut zjechać, mamy nadzieję. Lecimy z tematem, nie ma co czekać. Was bym tylko prosił o zostawienie jakiejś łapki w górę, suba i napisać komentarz, co sądzicie o tym filmie. Lecimy. Górnik. Okej, jakiś górnik, tylko który? Jest problem, bo jestem na stadionie zamknięty. Da się stąd wyjść może, czy tak średnio? Który górnik to może być, widzowie? Niebieskie trybuny. Gdzieś tu nie piszę. Strasznie niewyraźne zdjęcia, kurde. Ciężko coś wywnioskować z tego. No nie zobaczę, to są mega niewyraźne zdjęcia. Nie da rady. Dobra, skipnijmy, zacznę nową grę po prostu. Górnik Wałbrzych, okej, no nie zgadłbym, nie było szans. Nie było szans. Wiecie? Jeszcze raz. Nie do odgadnięcia to było. Okej, tu mamy jakiś duży stadion. Bardzo duży stadion. 6, 7, 8. To jest stadion w Białymstoku. Gdzie jest on? Gdzie on tu jest? Stadion Miejski w Białymstoku. O, no. Na stówę to jest ten. Dobra. Tylko żeby teraz się nie machnąć. Żeby się nie machnąć z odległością. Jesteśmy tak na tej wysokości gdzieś, tak myślę. Będzie dobrze? Będzie dobrze. Dobra. O, stadion Wisły Kraków. Dobra. Tu jest ten stadion. To jest ten chyba, nie? Tak, to jest Wisła Kraków. Tylko teraz jestem na południu bardziej. Pytanie, gdzie właśnie, gdzie mi wskaże to, nie? To jest najgorsze. Jestem mniej więcej w tym miejscu. Dobrze. Było prawidłowo ustawione, bo pamiętam, że jak miałem stadion Lechii Gdańsk, to w ogóle tam coś pomieszane było. Dobra, tu będą tory. W ogóle nie widziałem, to jest jakiś stadion w ogóle? No jest, no dobra. To jest jakiś lokalny klub. Tu jest przejazd kolejowy blisko. Dwa łatwe stadiony się trafiły na początek. Ale teraz już nie jest tak łatwo, widzę.
PKS co? Zielona Góra. Dobrze. Znamy obszar. Mniej więcej gdzie jestem. Tory Zielona Góra. Stadion. Są trzy informacje kluczowe, które już mam. Teraz jeszcze jaka to jest miejscowość? Już będę mógł zacząć szukać. No na razie nie wiem, a to jest bardzo malutki stadionik, więc to może być nawet jakaś losowa wioska. Więc wiecie, no strzelać nie warto. Ulic nie patrzę, no bo nie będzie to raczej wymagane. Gubin. Okej. Gubin to nie jest ten klub, który doszedł do ćwierćfinału bodajże Pucharu Polski? W tym roku? To chyba to, nie? Dobra, gdzie oni tu mają stadion swój? To był chyba Gubin. Tu są tory. Jest stadion miejski w Gubinie. Dobra. No to chyba będzie to, wiecie? To chyba będzie to. Tu jest skrzyżowanie w prawo jakieś. Jakaś droga. No coś tam jest, widzę, dobra. No to walimy. Ładnie. Aż sprawdzę potem, czy to faktycznie był, czy to był Gubin faktycznie. Chyba tak. Oni odpadli z Piastem Gliwice chyba? W finale Długosza. Tak nie pamiętam, będę musiał to zaraz sprawdzić. Dobra. Skupmy się na szukaniu stadionu. Właśnie, w ogóle nie zwróciłem uwagi, czy tam jakiś stadion był Długosza, ale dobra, pojedźmy kawałek jeszcze. No to znowu jest jakaś mniejsza miejscowość chyba. Jakiś naprawdę duży most, jakiś wiadukt. To jest... A, to jest ten, przejście dla pieszych. No dobra. Kilińskiego. Okej, ale gdzie to jest? Moment. Tu jest stadionik. Nie widzę przez światło, kurde. KS co? Co tam pisze? Granat. Nie no, muszę zobaczyć, muszę znaleźć miasto, bo nie wiem. Tam był jakiś napis ZKS. ZKS. Kąpiel wozbroniona. Tu jest chyba jakaś tama, jakaś malutka elektrownia chyba.
I guess. I tu są co? Nie, tak, to są tory. Dobra. Są w pobliżu tory, to jest dobra podpowiedź, tylko muszę znać miejscowość, nie? Bez tego nie ma szans, żebym coś osiągnął. Fakt istnienia torów jest dużą podpowiedzią z reguły. Z reguły, bo czasami myli, ale z reguły pomaga. No wszystko jest rozmazane, nic nie widać. Skarżysko-Kamienna. Skarżysko-Kamienna, mówicie. Czy to może być Skarżysko-Kamienna? No, może. Gdzie tu jest woda jakaś? Tu jest woda. Tak, to jest tu. Dobra. Teraz gdzie jestem, żeby się tu nie pomylić? Kawałek ze skrzyżowaniem. Do tego skrzyżowania jest kawałek. Jestem odrobinę bliżej chyba tego, więc damy tak tu, bezpiecznie. Dobra. Okej, mamy to. Jeszcze jeden stadion został. To chyba tu będzie, I guess. Taki schowany bardziej. Wrocław, Karpacz, Wałbrzych. No dobra. Nadal nie to, co szukam. Tak, to jest normalny stadion. Co to za miasto w takim razie? I need to know it. Please tell me which city is it. Just go. No jedź, jedź. Jedź, no. Piast. Jelenia Góra. Okej, no ma to sens, patrząc na układ. Tu macie stadion jakiś. Karkonosze. Tu jest rondo. To będzie tu chyba, nie? No. To będzie tu. Jestem przed tym rondem. Dobra. Okej. Mamy to. Mamy 5 stadionów w 7 minut równo znalezione. Dobry, bardzo dobry czas. I który jest na zestawieniu teraz dzięki temu? Piąty. No. To już był dobry speedrun. To już był dobry run, naprawdę. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. Będzie dłuższy odcinek najwyżej. KS Wyszków. Myszków, okej. Myszkowo. Będzie najwyżej dłuższy odcinek do oglądania. Czemu nie?
O, no, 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 no. Szpital Jakubiec. Myszków. Gdzie był Myszków? Myszków był na południu gdzieś chyba, nie? Mikołów. Mi się kojarzy z tymi okolicami gdzieś Myszków. Wiecie? Że gdzieś to tam jest. O, 793 Siewierz. Siewierz. 793 791 96 93 Myszków jest, dobra. Miejski ośrodek, nie. Stadion miejski. Chyba tu będzie, nie? To jest droga na północ. Coś tu się nie zgadza. Coś tu nie pasuje mi. Dobra, to nie jest tu. Musi być jakiś inny stadion gdzieś tu. Musi być gdzieś indziej stadion, bo tu mi się nie zgadza się nic. Czy jednak? No czekaj. Nie no, może? Jeszcze raz, jeszcze raz. Pokaż mi to skrzyżowanie. Nie, tu musi być wiadukt jakiś. Ulica Rybna. Nie, nie, nie. To musi być wiadukt. I to zaraz przy tym, przy skrzyżowaniu z drogą do tego stadionu. I tam jest na Mrzygłód droga. I tu jest Orlen, Mrzygłód. Orlen. Tu jest, nie, to jest ta droga. To jest ta droga, Rybna, dobra. My bad. To jest ta droga. Aha. Jestem na wjeździe już do tego. To jest... Teraz, żeby się nie machnąć. To będzie przed tym wjazdem gdzieś. Budynki. Gdzie tu są budynki?
No to już jest w środku chyba, nie? Ta dróżka, no. Dam tu gdzieś. 33 metry. Ach! Kurde. Aj, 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 dobra. Nie będę tego przeciągał, bo nie ma sensu jechać, bo już czasu nie pobiję. A bez komplet punktów nie ma sensu. Dobra, zakończmy to. Czas udało się przebić, jest 7 minut, więc jest nieźle. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło się bawiliście, tak jak ja zresztą. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!